Jarosław to jest zawsze dla nas niewygodna drużyna. Mają zawodników i defensora, i, i zawodnika grającego czopami, atak szybki. Dobra drużyna. No. Mieliśmy dzisiaj, graliśmy bez Yoshidy, Zatówka zgłosił też rano kontuzję. Chińczyk w debiucie trochę się spalił. No to jest sport, raz się wygrywa, raz się przegrywa, jest początek sezonu. Nie ma robić co tragedii z tego. Lider zrobił dwa punkty i zabrakło tego trzeciego punktu do zwycięstwa. Bartosz Such po raz kolejny przegrał ze Szczetininem. Mimo upływających lat ten zawodnik jest ciągle groźny, jak widać tutaj dla naszych zawodników w Polsce. A młody Chińczyk, no cóż, no zapłacił frycowe chyba za ten debiut. Jak widać jeszcze troszeczkę tutaj musi popracować nad sferą psychiczną. Przyjechał pierwszy raz do Europy. Trochę mu się na razie ciężko gra, jest zestresowany. No i dzisiaj zapłacił za to wysoką cenę, przegrywając dwa mecze i przegrali, w konsekwencji przegraliśmy cały pojedynek trzy do dwóch.